Drodzy wrocławianie, witamy Was dzisiaj na pikiecie Kongresu Nowej Prawicy. Zjawiliśmy się tutaj po to, żeby przekazać Państwu informacje, o których w mediach niestety nie usłyszycie. Jesteśmy tu po to, żeby uzmysłowić Państwu, w jaki sposób obecna dzisiejsza władza ograbia Państwa z owoców Waszej pracy. Każdy pracownik zatrudniony na umowę o pracę musi oddać pazernemu państwu ponad pięćdziesiąt procent swoich dochodów. W zamian dostaje różnego rodzaju usługi. Na jakim one są poziomie, każdy z Państwa widzi. Służba zdrowia kuleje. Gdyby każdy obywatel mógł prywatnie ubezpieczyć się od wypadków zdrowotnych, miałby usługi na zdecydowanie wyższym poziomie. A przede wszystkim byłyby to usługi tańsze. Dzisiaj niestety państwo objęło monopol nad takimi dziedzinami życia jak służba zdrowia, zabezpieczenie przyszłości w postaci ubezpieczeń emerytalnych i niestety nie jesteśmy w stanie zweryfikować, jak wyglądałyby te usługi, gdyby były świadczone poprzez rynek. Dzisiejsi politycy, którzy zasiadają w parlamencie, mienią się niekiedy partiami prawicowymi. Nic bardziej mylnego. W tym miejscu pozwolę sobie zacytować świetną definicję prawicy autorstwa niezrównanego redaktora Stanisława Michalkiewicza. Jak partia mówi o sobie, że jest patriotyczna i prawicowa, to mamy im wierzyć, czy mamy to sprawdzić? Lenin mówi, mówił ufać i kontrolować. Jak możemy skontrolować, czy partia jest prawicowa, czy nie? Można to sprawdzić bez żadnego gniewu i bez ulegania negatywnym emocjom. Trzeba zobaczyć, co wynika z programu partii i co taka partia myśli. Bo właściwie najważniejsze są idee. Cała reszta to są tylko skutki. Żeby określić prawicowość czy lewicowość, najważniejsza jest odpowiedź na jedno proste pytanie. Czy partia uważa, że podział dochodu narodowego powinien odbywać się pod przymusem i za pośrednictwem państwa? Jeżeli tak uważa, to nieważne, co by o sobie mówiła i nieważne, jaki byłby jej stosunek do Boga i historii. Jest partią socjalistyczną, a przynajmniej etatystyczną. Natomiast jeśli partia mówi, że podział dochodu Narodowego powinien następować dobrowolnie i poprzez rynek, to jest ona partią rynkową, czyli nie socjalistyczną i nie etatystyczną. Jest zatem partią prawicową. Żeby na to pytanie o partię prawicową odpowiedzieć, nie trzeba się wcale na nikogo złościć, tylko po prostu przeanalizować to, czego ona naprawdę chce. Jeżeli to kryterium zastosujemy, to widzimy, że polska scena polityczna jest zdominowana przez ugrupowania przynajmniej etatystyczne, a być może nawet socjalistyczne. Więc partie prawicowe niestety dzisiaj stanowią niszę. My jesteśmy tu po to, żeby zaproponować Państwu całkiem inne rozwiązania. Chcemy, aby człowiek mógł sam decydować o tym, w jaki sposób wydaje swoje ciężko zarobione pieniądze, w jaki sposób wychowuje swoje dzieci, do jakich szkół je posyła. Nie chcemy, by o tym decydował jakiś urzędnik, który z naszym dzieckiem nie miał nigdy styczności. W tym miejscu chcielibyśmy również przypomnieć, jak powinien wyglądać dobry i sprawiedliwy system w państwie. Chcielibyśmy Państwu przypomnieć, że państwo jako jednostka, która powinna opiekować się obywatelami, powinna mieć tylko nadzór nad zapewnieniem swoim obywatelom bezpieczeństwa, bezpieczeństwa zewnętrznego, wewnętrznego. Poza tym państwo powinno sprawować nadzór nad wymiarem sprawiedliwości. Do niczego innego państwo obywatelowi nie jest potrzebne. Co dzisiejsza władza proponuje swoim obywatelom? Mamy wiele prostych przykładów mówiących o tym, jak zła i szkodliwa jest działalność obecnego państwa. Bardzo modnym ostatnio tematem są stadiony. Przedstawiciele władzy najpierw z wielką pompą ogłaszają, co to nie, oni nie wybudują, jak to nie będzie na nich, jak to na stadionach piłkarskich nie będą rozgrywane mecze, A następnie zamyka te stadiony, stosując przy tym niedopuszczalną zasadę odpowiedzialności zbiorowej.
Mogę zapytać coś? Tak. Czy o podatkach, o których Korwin-Mikke dużo mówił, tak, może pan coś powiedzieć? Po, porównywał do Singapuru. W Singapurze są zerowe podatki.
E, odpowiadając na pytanie tutaj pana, chciałem powiedzieć, e, chciałem e, odnieść się do kwestii podatków. My jako Kongres Nowej Prawicy opowiadamy się przede wszystkim za likwidacją podatku dochodowego. Wpływy z podatków dochodowych są na tyle niskie, że budżet państwa nie odczułby praktycznie likwidacji tego chorego wymysłu tej zarazy. Podatek dochodowy sprowadza się do tego, że karani są ludzie i przedsiębiorcy, którzy dobrze i wydajnie pracują. Im więcej i wydajniej pracują, tym są bardziej dotkliwie karani. Przeciwieństwem tego są osoby pozostające na zasiłkach. Często są to ludzie pozostający na zasiłkach z własnego wyboru, pracując jednocześnie na czarno. Niestety w dzisiejszym systemie prawnym nie da się obniżyć podatku V A T poniżej piętnastu procent. Podatek V A T na takim poziomie w zupełności wystarczyłby do zaspokojenia potrzeb państwa w dziedzinach, do których jest ono stworzone. Zapewnienie bezpieczeństwa, wymiar sprawiedliwości, armia. Nie wiem, czy Państwo zdają sobie sprawę, że dzisiaj cena benzyny jest to grubo ponad pięćdziesiąt procent podatek. Wjeżdżając na stację benzynową, powinien witać Państwa napis Izba Skarbowa. Cena litra benzyny z marżą i zyskiem dystrybutora kształtuje się na poziomie dwóch złotych pięćdziesięciu groszy. Biorąc uwagę wysokości dzisiejszych kosztów pracowniczych, cena ta mogłaby się realnie kształtować na poziomie dwóch złotych. Wszyscy dobrze wiemy, że ceny, wysokie ceny paliwa to jednocześnie wysokie ceny wszystkich innych artykułów. Artykułów pierwszej potrzeby, artykułów Również nie muszę chyba Państwu tłumaczyć, że wszystkie podatki tak na dobrą sprawę płaci konsument. Przedsiębiorcy są jedynie pośrednikami w odprowadzaniu tych podatków do Urzędu Skarbowego. Podatki te oczywiście muszą wliczać w cenę artykułów produkowanych przez siebie i przez siebie usług. Pomimo tego, że państwo zabiera nam tak dużą część owoców naszej pracy, dług państwa rośnie zastraszająco z każdym rokiem. Ba, z każdym miesiącem, z każdą godziną, a nawet z każdą sekundą. Dzisiaj oficjalny, powtarzam, oficjalny dług księgowy państwa to grubo ponad osiemset miliardów złotych. W tym miejscu pragnę przypomnieć, że państwo również posiada zobowiązania wobec emerytów. Niestety kasa zusu świeci pustkami. Nie ma tam ani grosza. Biorąc pod uwagę fakt, że emerytów i rencistów obecnie mamy około siedem i pół miliona i że miesięcznie wydajemy na wypłatę tychże świadczeń około dwunastu miliardów złotych, łatwo sobie policzyć zobowiązania państwa wobec tychże emerytów, którym zabrano składki i te to składki przejedzono, kształtuje się na poziomie według różnych szacunków około dwóch milionów złotych, bilionów. Realne zadłużenie państwa polskiego w związku z tym w poziomie prawie trzech milionów złotych. To jest kwota, która dwukrotnie przekracza roczne P K B państwa polskiego. Mówiąc prostszym językiem, wszystko, co w danym roku zostałoby wyprodukowane i starczyłoby nawet na połowę spłaty tych zobowiązań. Każdy kolejny rok, każdy kolejny budżet, w którym widnieje deficyt budżetowy, przyczynia się do powiększenia tego długu. Sama obsługa długu publicznego to kwota trzydziestu ośmiu miliardów złotych rocznie. W przeliczeniu na jednego obywatela jest to kwota tysiąca złotych. Obsługa długu publicznego. Nikt tutaj nawet nie myśli o jego spłacie. Politycy wychodzą z założenia, że po nas choćby potop. Niech się martwi kto inny.
Dzisiaj szermuje się hasłami, by tylko zaspokoić oczekiwania wyborców. Teraz zbliża się piękny czas, gdzie będą Państwu obiecywać wszystko, co na ziemi stworzone i nawet to, co jeszcze nie stworzone. My niestety nie możemy nic Państwu obiecać. Możemy jedynie zapewnić, że będziemy dążyć do tego, aby owoce Państwa pracy nie były Państwu odbierane i przejadane przez rząd. My możemy Państwa zapewnić, że będziemy dążyć do tego, aby Wam tyle nie zabierano. Od nas nie usłyszycie Państwo pustych i czych obietnic. Chcemy, by każdy obywatel był kowalem swojego losu. Wynika to z rzymskiej zasady volenti non fit iniuria. Chcącemu nie dzieje się krzywda. Jak już wspominałem, chcemy, by każdy obywatel sam decydował o tym, na co wydaje swoje